Ech, nie ma to jak wrócić do domu po tak ciężkiej wyprawie. Tyle kontynentów przeszliśmy, tyle krajów odwiedziliśmy, tyle...
Co ty gadasz? Przecież ty głównie spałeś i robiłeś zdjęcia, podróżniku.
Witam wszystkich oprócz tych, których nienawidzę. Czas na kolejny odcinek świata przedstawionego na mapach. Jedziemy dalej, co by to nie przedłużać. Tu mamy więzienie w otchłani. Pierwsze więzienie, które prawdopodobnie powstało, o czym już mówiłem, ale się przypomnę. Budynek socjalny, więzienia. Tak to wygląda. Dobrze powiedziałem? No stołówka więzienna, tak? Czyli budynek socjalny. W, w zakładach pracy też są takie pomieszczenia socjalne. No, no właśnie, takie więzienia, prawda? Blok zdrajców królewskich to jedynka, czyli bardzo duży, w sumie wszystkich tam wpieprzałem. Nie ma miejsca tu? O, weź strzel z liścia króla, pozwalamy ci. Chlub! Haha! Idziesz do bloku zdrajców. Wieże strażnicze, wieże energetyczne, stołówka i mur kinetyczny. Czyli tu są strażnicy, tu są więźniowie. Czy wieże strażnicze, one nie są całe wieżami strażniczymi, bo na górze są na przykład punkty strażnicze, a na dole mogą sobie też siedzieć więźniowie, jak jest za mało miejsca, czyli w sumie wszyscy są zdrajcami królewskimi, a, a tu se siedzą strażnicy, tak? Nie musisz nawet z liścia dawać królowi. Tu mamy dom rodzinny Agernanosa i jego dzieci. Prosty, drewniany, no specyficzny, tak? Takich się nie buduje w królestwie. Wzorowali się pewnie na tych ziemskich. No, tak to wygląda, tak? No dom i pole. Nie ma tutaj co dużo mówić, tak? Nawet pola równo nie umiałem narysować. To są magazyny królewskie. Ładny taki budynek, wygląda jak taki duży kuferek. Ale jest bardzo duży kuferek, zrobiony z bardzo dużych kamiennych cegieł. I te budynki też, z tym, że to wygląda, jakby to były takie lite cegły i to po prostu było w Minecrafcie zbudowane i nie miało środka. To nie, no te, te płyty są wysokie, ale niekoniecznie aż takie grube, tak? Są takie wielkie kafle. No poza tym tu widać, jaka jest grubość tych kafli, tak? O. Tego nie widać tutaj, bo tu jest ten próg jeszcze krawędź wzmocniona. Tak wygląda to od góry, tak? Pancerny skarbiec, domy straży, magazyny podziemne. Tam pod ziemią są jaskinie gargulców, tak? Właśnie tu mamy. Boczne ujście powietrza, zaryglowany otwór groty.
I to sobie gargulce tam właśnie żyły kiedyś. Tu mamy Kuwer. Wyspę, na której żyją Kuwerczycy, zdobiona złotem, taka pałaco-forteca kapitana Ubartosa, yy, arena treningowa, sztandary, jakiś monolit. Tu mamy łuk powietrzny, w którym ćwiczą latanie w różnych niebezpiecznych warunkach. Jak tu właśnie mamy obelisk energetyczny, huta kuwerska, kamienica, pancerna kamienica, hala powietrzna, arena, bunkier kapitański. I no mówię, no te budynki, tak jak wy się, wam się wydaje, o, one są brzydkie, jakieś stare i tak dalej, ale one tak wyglądały już, nie wiem, parę lat po narodzinach Jezusa Chrystusa, także no i stoją do tej pory, nienaruszone. To jest dopiero myśl. Kuwerczycy naprawdę to nie to, nie tamto, tak? Tutaj mamy targowisko. Oczywiście tylko cztery stragany pierdyknąłem, bo więcej mi się nie chciało. Lenistwo i brak umiejętności rysowania perspektywicznego. Tak to wygląda. Właśnie to jest posesja Willa Gilbira, w której siedzi i zajmuje się różnymi sprawami. No i te stragany są ułożone w taki sposób i one są ułożone w taki sposób i mają być ułożone w taki sposób. Jeżeli wszystkie trzeba było z jakiegoś powodu rozłożyć, to później mają stać tak samo, bo tak sobie wymyślili. Nie wiadomo dlaczego, ale tak mają stać, bo taki jest układ. I tutaj mamy karczmę gospodę, w otchłani oczywiście. Tak ona się prezentuje, jest wielka, no bo wielkie jest społeczeństwo, które napić by się chciało czystej, prawdziwej, nieszkodliwej wody. No mamy gospodę, studnia, domy personelu, czyli tu sobie mieszkają, nie muszą przenosić się do miasta i tam sobie iść spać, tylko sobie śpią tutaj. Tu mamy przekaźnik alchemiczny, czy jak go tam zwał. Tak on się prezentuje. Brzydki słup centralny, tu takie kolce i gwiazda, tak? Właśnie, stabilizacyjne obeliski, wieża energetyczna. Nic nadzwyczajnego, prawda? Dalej mamy koszary. Tak to właśnie wygląda. Jeżeli pamiętacie stare jakieś filmiki, w których pokazywałem yy, domki z patyczków od lodów, no to ta wieża przypomina trochę... Uuu, spać. Przypomina trochę mm, tą wieżę z patyczków, co zrobiłem. Ta wieża nadal jest, trzyma się w miarę, raz tylko chyba spadła i się troszkę tam popsuła, ale co jak co działa. I tu mamy cewki elektryczne, jedynki, które strzelają prądem. Jak ktoś przyleci niepożądany, jest w trybie gotowości. Budynek koszar to dwójka. Arena A, tu jest arena, Jezus, chodnikiem mi się zlała. Wieża strażnicza, czwórka, czyli to i dom rekrutów, czyli piątka. Mhm, tu mamy dalej farmy oczywiście, niskie, nisko rosnące drzewa i oczywiście banany. Jedyne dopuszczalne dzieło ziemskie, które może być hodowane w królestwie, ale i tak tylko tutaj na farmach, a w innych miejscach nie, bo to już będzie nielegalne. Schemat farmy właśnie miejskiej, wieczny bananowiec, stodoła, drzewa owocowe i pole. Tu mamy laskolcy. Tam właśnie są takie domki zazwyczaj, drewniane, wzmacniane takimi okuciami. Nie ma co robić żadnych porządnych, bo kraken przyjdzie i rozwali, więc lepiej takie coś postawić, bo jest z drewna i wtedy kraken tego może tego nie dotknie. No i jest dziurka, że jakby kraken był głodny, to łapka em, am i jem sobie. Tak, demona. Tak ten las wygląda od góry. Leże krakena jest tutaj, no jest taka dziura. Oczywiście fabularnie w historii była mowa, że to był jeden kraken, ta reszta z krawędzi wyspy zaczęła się pokazywać. No. I to by było na tyle w tym odcinku. Widać, że tak przynudzam, że nawet ja sam zacząłem ziewać, a to jest po prostu wynikiem mojego przemęczenia i niewyspania. Człowiek myśli, e, wstanę o szóstej trzydzieści. Budzę się o szóstej, myślę, oj nie poddaję się, bo wstanę o siódmej. Pyk, wstałem o ósmej. No i cóż. Także w tym odcinku to było na tyle. Do zobaczenia i cześć.